Dzień dobry kochani, dzisiaj przed nami kolejna porcja informacji dotyczących prezentacji. Będziemy tworzyć prezentację w aplikacji Sway. Jest to aplikacja, która jest Wam udostępniona w pakiecie Office trzysta sześćdziesiąt pięć dla edukacji, gdzie pracujemy w chmurze i możemy tworzyć między innymi właśnie prezentacje, które udostępniamy za pomocą linku. Możemy taki link wysłać nauczycielowi na przykład z naszą pracą. Możemy tworzyć mini blogi czy bardzo proste strony internetowe, dzięki którym będziemy mogli, na których będziemy mogli zamieszczać różne informacje. Ja dzisiaj chciałabym Wam pokazać, w jaki sposób stworzyć taką bardzo prostą prezentację właśnie za pomocą aplikacji Sway i udostępnić ją nauczycielowi. Tematem naszej dzisiejszej pracy będą zwierzęta Afryki, ale zanim przystąpimy do pracy, każdy z Was musi wykonać kilka rzeczy. Po pierwsze, potrzebujecie informacji o zwierzętach Afryki. Ja znalazłam sobie taką stronę, nazywa się afryka bis kropka p l i tutaj znajdują się informacje o jedenastu zwierzakach, które właśnie występują w Afryce, więc będę z niej korzystać. Druga rzecz to strona pixabay kropka com, ponieważ z niej musicie dzisiaj pobrać sobie grafiki, które Wam będą potrzebne do tworzenia dzisiejszej prezentacji. To jest bardzo ważne, żeby przygotować sobie te grafiki przed rozpoczęciem pracy ze Swayem. Ja Wam tylko przypomnę, w jaki sposób to zrobić. Założyłam sobie na pulpicie folder Zwierzęta Afryki i każdy z Was potrzebuje przynajmniej dwóch grafik jednego zwierzęcia, przynajmniej dwie grafiki jednego zwierzęcia. Ja już sobie przygotowałam słonie, żyrafy i lwy. Przygotuję sobie jeszcze zebry, żeby Wam przypomnieć, w jaki sposób pobierać grafikę. Po wpisaniu w wyszukiwarkę słowa zebra nie korzystamy z pierwszego paseczka, ponieważ są to zdjęcia komercyjne. Korzystamy z tych darmowych grafik. Zobaczcie, ponad dwa tysiące grafik z różnymi zebrami. Jak już powiedziałam, potrzebujecie przynajmniej dwie grafiki. Wybieram sobie pierwszą grafikę, a następnie zielony przycisk darmowy pobieranie i pobierz. Zapyta nas, czy nie jesteśmy robotem, ewentualnie każe nam coś zaznaczać na jakimś obrazku. Następnie pobieramy. U mnie otwiera się zawsze okno i wskazuje miejsce pobrania. Możecie mieć ustawioną inaczej przeglądarkę i te pobrane grafiki będą szły do folderu pobrane i tam je musicie znaleźć. Mam już jedną grafikę, szukam sobie drugiej, niech będzie ta i robię dokładnie to samo. Pobierz. Każdy z Was przygotowuje sobie grafiki przynajmniej pięciu zwierząt, czyli pięć zwierzaków po dwie grafiki, to przynajmniej dziesięć musicie pobrać. Jeszcze jedną na jakąś stronę tytułową. Ja sobie też pobiorę coś na stronę tytułową. Wpiszę sobie Afryka, może coś tutaj, coś nam tutaj może wpadnie. O, zobaczcie, jakieś śliczne, uciekające słoniątko. Pobieram. Tak samo, nie jestem robotem, pobieram. Ja już jestem przygotowana do pracy ze Swayem. Wy też musicie być tak przygotowani, czyli pobrane musicie mieć grafiki i przygotowaną stronę z informacjami, z których będziecie korzystać. Następnie logujecie się na stronie Office'u. office kropka com, logujecie się danymi, które otrzymaliście ze szkoły. Przechodzicie sobie do aplikacji Swaya. To jest taka literka biała S na zielonym tle i tak nam się to otworzy. Wszystkie ostatnio używane prezentacje zawsze wyświetlają nam się tutaj, ale też po, kliknie, po wejściu na, bezpośrednio na stronę Swaya e, będą widoczne wszystkie Wasze prace. I teraz tak, możecie tworzyć zupełnie pustego Swaya i my to dzisiaj zrobimy, ale możecie też wejść sobie w więcej szablonów i tutaj są takie przykładowe Swaye. Na przykład możecie stworzyć bloga, jakiś kolaż zdjęć, biuletyn. Pokażę Wam przykładową prezentację, bo tak dzisiaj właśnie będzie wyglądać nasza prezentacja. Będzie się składać z karty tytułu, karty nagłówka i karty tekstu z kartą obrazu. W ten sposób będziemy budować naszą prezentację. Zobaczcie, że w bardzo fajny sposób ona nam się tutaj prezentuje. I już Wam pokażę, w jaki sposób taką właśnie prezentację stworzyć. W takim razie mamy przygotowane grafiki, mamy przygotowane teksty o zwierzętach, rozpoczynamy tworzenie naszego pierwszego swaya. Wybieramy nowy, pusty sway i pierwszą rzeczą, którą od razu e, zrobimy, to nadamy tytuł naszemu swayowi, czyli Zwierzęta Afryki. Oj, nie piszę, jeszcze raz. Zwierzęta Afryki. A następnie z mojego folderu wybieram sobie to zdjęcie, które miało być moim zdjęciem tytułowym, czyli jest to właśnie to słoniątko uciekające swojej mamie. I teraz ważna rzecz. Na każdym etapie naszej pracy możemy podglądać, jak wygląda nasza prezentacja. Zobaczcie, zwierzęta Afryki. Tak na ten moment wygląda moja prezentacja. Wracam do edytowania. Ponieważ ma być to prezentacja, przechodzę sobie do zakładki projektowanie, style i chcę, żeby to były slajdy. Slajdy. Jeszcze raz pokazuję. Projektowanie, style, slajdy. Kiedy mam to zaznaczone, to mogę teraz układać mój scenariusz pracy. Zobaczcie. Pierwsza rzecz, pierwszy slajd, który się wyświetla, to jest ten slajd tytułowy Zwierzęta Afryki. Następnie za pomocą tego plusika dodaję sobie nagłówek. Moim pierwszym zwierzaczkiem będzie słoń afrykański. Słoń afrykański. A teraz wrzucimy sobie jego zdjęcie poprzez przeciągnięcie z folderu.
Ok, ono się teraz zaczytuje. Mhm. I kolejna ważna rzecz, plusikiem dodaję grupę. Zapamiętajcie, grupę, ponieważ to będzie tekst i obraz, czyli grupa. Tekst, obraz, grupa. Dodaję sobie grupę automatyczną i tu w tej grupie, zobaczcie, w środku, tak jak w PowerPoincie były slajdy, to tutaj na tym moim slajdzie grupy automatycznej najpierw chcę umieścić tekst o słoniu afrykańskim. Pracuję w chmurze, więc kontrol C, kontrol V. Ważne, zostawiamy źródło, które nam się tutaj kopiuje. Jak powiedziałam, w tej grupie chcę, żeby się jeszcze znalazło, czyli tutaj tym plusikiem, zobaczcie, że ja pracuję w obrębie tej szarej strefy. Dodaję sobie jeszcze obraz i tym obrazem będzie kolejne zdjęcie przedstawiające moje słonie. Ok. Tu czasem nam się będą otwierały różne podpowiadajki, możecie je zawsze zamykać. Zobaczcie, ile mamy teraz slajdów. Pierwszy to jest karta tytułowa, druga to jest karta nagłówka i trzecia to jest grupa, tekst i obraz. Sprawdźmy, czy to działa. Mamy zwierzęta Afryki, dalej. Tytuł Słoń afrykański, a następnie tekst i obraz. Prawda, że świetnie to wygląda? W takim razie wracam do edytowania. I teraz, kochani, ważne, to jest grupa, cała grupa. Nie dodaję tu, w tym miejscu, bo wtedy dodaję jakby w formie grupy, tylko dodaję tutaj zupełnie już na samym końcu, jako, um, przepraszam, za szybko kliknęłam i mi to uciekło. Jako następny element dodaję sobie nagłówek. Zobaczcie, że on jest poza grupą, nagłówek. Następnym zwierzakiem będzie lew. I wrzucam sobie tego lwa. O, taki rozdarty, proszę bardzo. Czyli zobaczcie, mam tak, tytuł, nagłówek, grupa, tak? Widzimy to? Coś tu wrzuciłam razem niepotrzebnie, a to już to cofam i już będzie dobrze. Poczekajcie, bo za szybko tam naklikałam i mi się narobiło bałagan. Już jest. E, więc tak, jedyneczka, dwójeczka to będzie właśnie ta grupa automatyczna, lew. Sprawdzamy. Otwieramy od początku. Zwierzęta Afryki. Mamy słonia, mamy informację o słonie. Mamy lwa. No i teraz byśmy chcieli informację o tym naszym lwie, więc dodaję po nim plusika i dodaję grupę automatyczną. I w tej grupie w środku chcę tekst, czyli to był lew, moi drodzy. Kopiuję sobie znowu. kontrol C, kontrol V. Zostawiam oczywiście źródło, tylko je sobie ładnie oddzielam. I w tej grupie tu dodaję sobie obraz. A obrazem ma być lew.
Tego zdjęcia jeszcze nie wykorzystałam. Znowu przypominajka. Zamykam ją. Czekam na wczytanie i odtwarzam. I zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Zwierzęta Afryki. Mamy słonia. Okay. Zobaczcie, jak ładnie. Świetna prezentacja. Dobrze. To co jeszcze zebrę, bo jeszcze raz Wam chcę pokazać. Nie plusikiem po lwie, bo jak klikniecie w lwa i ten plusik, to dodacie jakby kolejny element w grupie. Tylko musi być aktywna cała grupa, bo my chcemy dodać nagłówek. Teraz będzie zebra. Znowu nie piszę. Zebra. I wrzucam sobie moją zeberkę. OK. I dodaję grupę automatyczną, czyli grupę, gdzie będzie tekst. A, tu mamy żyrafę, a ja sobie zebrę wrzuciłam, już szukam zebrę. O, jest informacja o zebrze. kontrol C, kontrol V. Źródło zostawiamy. I następny element to jest obraz. I przerzucam sobie moją zeberkę. Dobrze. Wy musicie przygotować przynajmniej pięć sześć zwierząt w swojej prezentacji i na koniec, przynajmniej ja tutaj na koniec znowu tej grupy, tak? Czyli cała grupa jest mm, aktywna i ja na koniec tej grupy dodam sobie jeszcze nagłówek z napisem, znów nie piszę, dziękuję za uwagę. I jakieś tutaj jeszcze miałam wolne zdjęcie z żyrawkami, to je sobie właśnie wrzucę. I teraz, moi drodzy, chcę Wam pokazać mojego swaya dotyczącego zwierząt Afryki. Odtwarzam go. On się wczytuje. I teraz zobaczcie. Nagłówek, grupa złożona ze zdjęcia i opisu. Nagłówek i grupa. I jeszcze raz nagłówek i grupa. I nagłówek, czyli dziękuję za uwagę. Oczywiście tutaj może się też pojawić nasze imię i nazwisko. Chcę Wam pokazać jeszcze jedną rzecz w Swayu. Kiedy tutaj byliśmy w tym projektowaniu i w stylach, przerzucaliśmy sobie slajdy, to tutaj również możecie wybrać sobie jakiś styl. Zobaczcie. Ja chwilowo sobie włączę taki styl. Co to znaczy ten styl? Ten styl, moi drodzy, to jest to, co się wyświetla jeszcze pod spodem. Widzicie? Tutaj naprawdę macie bardzo dużo różnych motywów. Możecie sobie wybierać. Na przykład coś takiego spróbujmy. Odtwarzam. Zobaczcie, jak teraz będzie wyglądał mój Sway. Będzie miał dodatkowe tło.
Tym też się możecie tutaj swobodnie pobawić w momencie, kiedy już będziecie mieć stworzonego Swaya. Pokazuję jeszcze raz projektowanie, style, style i tutaj możecie sobie wybierać przeróżne elementy. O, widziałam taką fajną zeberkę przed chwilą. Nie, to już mieliśmy. O tutaj, o to mi chodziło. Chociaż to bardziej z bliska kwiatuszki przypomina. No ale na przykład niech będzie coś takiego. I teraz zobaczcie, jak wygląda. Prawda, że fajnie? Możecie się tutaj bawić również tymi stylami. I ostatnia rzecz, czyli w jaki sposób udostępnić mi ten swój projekt. Tym przyciskiem udostępnij. Każda osoba z linkiem, bo się będziemy chwalić naszymi pracami. Kopiujecie to, co jest tutaj, kontrol C i wysyłacie do mnie na czat. Miłej zabawy. Czekam na Wasze dzieła.